Jakie detale! To jest chyba głowa Krysiaka. Patrzcie, nawet środek się zgadza, jest pusty. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Spajki i kolejny film, jej, i pierwsza informacja. Przez chwil... W tym filmie będziecie trochę mnie inaczej słyszeć, ponieważ korzystam ze starych słuchawek i starego mikrofonu. No, no tamte słuchawki nie wiem kiedy, bo jak już dawałem biuletyn, to mi słuchawki padły i w ogóle kiepska sprawa. Dobra, teraz zastanawiacie się pewnie, gdzie jestem. Po tytule pewnie już wiecie. Jest to mapa... Y, jak się ona nazywa? Czekajcie, muszę sprawdzić. Eee, Epik Szit Survival Map od Dodobitsa. I to jest taka miniseria. Postanowiłem, że sobie z tego nagram, bo mapa jest iście epicka. Zobaczcie tylko tutaj. Tutaj stoimy teraz na gigantycznym gównie. To jest coś pięknego. Patrzcie się, ta piękna tablica z zadaniami, nie trzeba samemu robić. Dobra, może przeczytajmy. Mm, zadania. E, pierwsze, subnij kanał dodobits kropka p l. Em, to już można usunąć, bo to już zrobione jest. Jej. E, dwa. Powtórz zadanie jeden, korzystając z multikont. Mm, to też chyba jest zrobione, o ile mi wiadomo. Survive, survivaluj. E, no to idziemy. Patrzcie, tam mamy wioskę, to już w ogóle epickie. Jakie detale! To jest chyba głowa Krysiaka. Patrzcie, nawet środek się zgadza, jest pusty. Nie, szacun dla niego. Dodo, szacun, szacun. Jest naprawdę epickie. Ja nie wiem, ty musiałeś na tym godzinami siedzieć. Ja bym czegoś takiego nie potrafił zbudować, no naprawdę. Dobra, mamy survivalować, to tak zrobimy. O, o patrzcie, nawet nietoperze tutaj słychać. E, czekajcie, gdzieś tutaj były drzwi. Tak mi się przynajmniej wydaje. Hmm. O, patrzcie, tutaj mamy jakieś wejście. Nawet villagerowie są, coś pięknego. Niestety na nic nas tutaj nie stać. To są... E, jak to się nazywa? To są zdziercy. O, tak, dokładnie, zdziercy. Ty zdzierco! Tabliczko cię zabiję. Giń. Czekajcie, żeby było trudniej, włączymy poziom łatwy. O, zabiliśmy go, dobrze. E, Seria nie wiem, ile będzie miała odcinków, ale tutaj ma tyle rzeczy do zrobienia, więc zgaduję, że z dwadzieścia będzie spokojnie. Okej, zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Kolejne drzwi. Kolejny domek. Mamy survivalować, okej, to tak, weźmiemy pochodnie.
O, weźmiemy klocek drewna, też się przyda. O nie, zalali, zalaliśmy jego dom. Nie, przepraszam, ja nie chciałem. Dobra, bierzemy kolejny klocek drewna. Dobrze, tyle chyba starczy, nie będziemy tutaj szaleć. Więc idziemy. Marchewki, tak, one, one się przydadzą, naprawdę to jest ważne. Zobaczcie, jakie te szczegóły tutaj. Dodo, tak musiałeś tutaj pracować nad tym, nie, szacun, szacun, naprawdę. O, zjemy marchewkę, dobra, bo głodni jesteśmy. I ten efekt jeszcze, nie, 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 Dodo. Kurde, musisz częściej robić takie mapy. O, zobaczcie, jeszcze tutaj taki... Takie płynące gówno. Piękne. Kurde, nie, polecam wam tą mapę, naprawdę. Link do pobrania dam w, oczywiście w opisie i link do, do, do Dodo, do twórcy jeszcze. Wiecie, bo to będzie taka dla niego reklama. Reklama oznacza więcej osób, więcej osób oznacza, że będzie miał większą motywację, większa motywacja, więcej pomysłów na takie mapy. No to jest coś pięknego. Ekstra! Okej, wrócimy. Szybciej, no. Nie no, ale mogę się postarać, ta wioska mogła być dalej, naprawdę, wiesz, to wtedy byłoby jeszcze taki, na, na, wiesz, tryb hardcore w ogóle. Okej. Ta piękna głowa Krysiaka cały czas. Nie, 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 ja, ja rozumiem, Dodo, to twój ulubiony youtuber, musiałeś go tutaj dać i naprawdę świetnie pasuje do otoczenia, czyli głównie. Yy, dobrze, dalej. Survivaluj, no to już zrobione zadanie. Zbierz drewno. Mamy drewno, drewno, to już kolejne zadanie. Ej, no patrzcie, to no, że będzie dziewiętnaście, nie dwadzieścia odcinków. Bonus, wytrzymaj gapienie się na mordę Krysiaka. Okej. Czekajcie, może tak, żeby moby się nie spełniły. I postoimy chwilkę. Okej, zrobione. Więc to zadanie już mamy zrobione. Ja! Ej, ludzie, skończyliśmy tą mapę. Nie, ja myślałem, że to będzie masa odcinków z tego, ale wiecie co to naprawdę jest? Nie. Dodo, jestem hardcorem po prostu, ja to jestem mistrzem tej mapy, widzisz? Inni to by przechodzili to godzinami. Ja to zrobiłem w... W pięć minut! Jestem mistrzem tej mapy. Ja tu o mnie, dobra, a teraz tak klasycznie. O, mamy, mamy lan, dobra. Yy, tak klasycznie, żeby było, to rozsadzimy tą mapę. Rozsadzenie mapy fajne, to czekajcie, T S. Yy, dobra, nieważne. Yy, Okej. Teraz tylko rozsadzić tą mapę trzeba, bo to jest, wie, wiecie, klasyczne, co nie? Jak jest Floating Island, to jest Epic, Epik Szit Survival Map. Okej, tak zrobimy to. Teraz tutaj ten, poprowadzimy do Krysiaka.
Sorry, Krysiak, nie, wiesz, wiesz, to jest takie... To jest po potrzebne, no. Okej. Jaki czad. Nie, tego się będziemy rozwalić, bo to jest szkoda, ale jeszcze tą wioskę można. Chociaż nie, dobra, wioska jest fajna, zbyt piękna, naprawdę. Na pewno ty ją sam budowałeś, Dodo, to wiesz, szacun. Okej, to ja tutaj sobie stanę na tym klocku. O, czekajcie, o tak, pięknie w wodzie. No i proszę państwa, pobiłem rekord tej mapy. Przeszedłem ją w pięć minut, bodajże. Oczywiście link do pobrania macie w opisie. Save'a, save'a nie dam, wiecie, to, to, to jest naprawdę jeszcze, jeszcze dacie to, to screeny na Facebooka i powiecie, że sami przeszliście, a tego to bym nie chciał naprawdę, bo, no bo wtedy to będzie wykorzystywanie mnie za, za bycie prosem. I to byłoby na tyle. Link do, jeszcze raz, do, do pobrania mapy w opisie, link do kanału twórcy też w opisie. Subskrybujcie, bo to fajna sprawa, potem będziecie na bieżąco. Lajkujcie, jeśli chcecie oraz komentujcie, jeśli macie jakieś pomysły na inne tego typu epickie mapy, jak na przykład tutaj od Dodo. Naprawdę, opatrzcie, jeszcze noc się robi. O Jezu, to już jest w ogóle straszne, ja się boję, że zaraz mi się zaspawni coś w wodzie, ale to, to jest niemożliwe, ale to jest Minecraft, to wszystko jest możliwe. Więc to byłoby na tyle, zapraszam do kolejnych materiałów, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć i papa. Najszybsze pożegnanie w moim, mojej karierze. Jej.